Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. Kolejny pojechany film na temat kosy. Kosa, którą pokazywałem Wam w jednym z poprzednich moich filmów. Ten super zakup za 4 dyszki z kosztem wysyłki od pani Pauli. Dzisiaj pokażę Wam, jak taką kosę zamocować na kosisko. Kosisko to jest ten kij. Tu mamy kosę. Pokażę Wam cały zestaw może, co było w komplecie. Czyli tak, kosisko. Kosisko, czyli tak zwany kij, na który mocujemy kosę. To jest takie kosisko trochę nowoczesne, tak specjalnie wygięte. Tego typu kosiska są bardzo spotykane, szczególnie tam w Anglii. U nas można powiedzieć w XXI wieku to jest nowość, bo przeważnie tradycyjne kosisko to jest kij, różny kij, czasami zrobiony samodzielnie, czasami taki standardowy. No i jest przeważnie jedna rączka. Tu nie dość, że to kosisko jest metalowe, no to ma dwie rączki. Przeważnie jest jedna rączka tu w tym miejscu i tu się drugą ręką trzyma, nie? Więc takie kosisko, ale pięknie wykonane. Pięknie wykonane, piękne rączki. Powiem Wam tak, ta kosa jest chyba w ogóle nieużywana albo raz użyta. Kupiłem od pani Pauli z Zachodniopomorskiego. To taka okazja była <laughs> zimowa, można powiedzieć. No i słuchajcie, co jest w komplecie w ogóle? Co musimy mieć w komplecie? Słuchajcie, jeszcze ta kosa przeze mnie nie była oszczona. Jest oczywiście ostra. Jest tutaj ten standardowe takie zabezpieczenie, żeby se nie pociąć paluchów, bo słuchajcie, kosa jest tak ostra, obojętnie nawet tępa kosa jest tak ostra, że jak sobie przetniecie palucha, nogę, cokolwiek innego, nie wiem, w zależności jak tam się skaleczycie, w jaki sposób, no to nie skończy się na jakimś tam małym zadrapaniu, gdzie przytrzymacie drugim paluchem i po kilku minutach będzie wszystko ok, przestanie krwawić. Skaleczenie kosą spowoduje to, że na szyciu się nie skończy, a może nawet <laughs> na, jak to się mówi, zwolnieniu lekarskim. Więc uważajcie z kosami. Kosa jest też świetną bronią. Jak ten element przekujemy na wprost, to można zamocować na drzewiec i używać jej do walki. Słynni nasi polscy kosynierzy, czyli chłopi właśnie, którzy byli rozbrojeni. Chłop, jak to się mówi, nie miał broni. No to za pomocą kos został wyposażony I tak właśnie nasi dzielni chłopi, kosynierzy walczyli, no, ze sforą rosyjską. No. Czasy się zmieniają, ale jak to się mówi, zawsze Rosja zagrażała i dalej zagraża, nie? Dobra, co jeszcze mamy w komplecie? Oczywiście ja pokażę tylko, jak to zamocować. Powiem wam szczerze, że jeszcze nie mocowałem takiego sprzętu na takie dziwne kosisko. Standardowo zawsze mocowałem, no, jak to się mówi, za gówniarza. Nie lubiałem nigdy kosić, ale mój tata to był spec od koszenia. No i słuchajcie, zawsze było tak, że była obejma i klin. Tu jest troszeczkę inaczej, bo mamy kosisko metalowe. Tutaj na tym kosisku metalowym mamy jeden otwór. Tu jest wgłębienie. Kosa tak wygląda tutaj. Nie będę wam wszystkich elementów opowiadał, bo nie chcę tam, jak to się mówi, wiejską gwarą lecieć, bo jeszcze się pomylę, jak ktoś powie, że bzdury gadam. Ja wam pokazuję tak, jak to jest, tak dla każdego laika, żeby sobie po prostu wiedział, o co chodzi, żeby sobie to oprawił. Tu mamy obejmę. Ta obejma jest troszeczkę inna niż standardowa, bo ona jest po prostu z wkrętami. Takie standardowe obejmy są bez wkrętów przeważnie i tylko się wbija klin. Zakłada się obejmę, wbija się klin i to się trzyma. Oczywiście trzeba to w odpowiedni sposób ustawić. W komplecie mamy tutaj kluczyk. Kluczyk jest ciekawy, bo tak, tu jest kluczyk do tej obejmy, do tych wkrętów, kluczyk imbusowy. A tutaj z drugiej strony mamy kluczyk. Jakbyśmy chcieli, by nam coś nie pasiły te rączki, to robimy coś takiego, zobaczcie tu. I za pomocą tego kluczyka odkręcamy te nakrętki, luzujemy tutaj nakrętkę i możemy po prostu rączkę przesunąć w górę, w dół, w zależności kto jakie ma długie łapska, jaki jest duży, wysoki i tak dalej, nie? No. W komplecie tutaj jeszcze oczywiście dostałem osełkę. Osełka. No to ta wygląda tak tradycyjnie. Taki wygląd osełek jest tradycyjny do kosy. Tradycyjna to o takim kształcie do kosy jak najbardziej. No i mam babkę. Babka, czyli do klepania. Ale powiem wam tak, że ja zawsze jak widziałem, mój tata bardziej kosił babka, ja wam powiem, że żeby babkę zamocować, to trzeba mieć jakiś pienek, jakiś drewniany pienek. Wtedy zrobić otwór albo wbić i wtedy można. Ale słuchajcie, jak jesteście gdzieś na łące, To jak babkę zamocujecie? No chyba że wbijecie w ziemię, nie? Ale wiecie, jak to jest. W ziemię to będzie amortyzować, to nie będzie stabilnie stało, więc babka to tylko jeżeli mamy jakieś tam ścięte drzewo, jakiś pień i na pniu, albo jakiś ten. Ale jak kosimy gdzieś na trawie i trawę gdzieś na polu, na łące, no to nie ma takiego sprzętu, więc babka jest dobra gdzieś tam w zagrodzie, na wsi, jak ktoś ma i po prostu wyklepie i wtedy idzie kosić, nie? Więc ja powiem wam krótko. Ja zawsze pamiętam, że mój tata zawsze jak klepał kosę, to na kamieniu. U nas na Pomorzu, tu kiedyś przechodził kilka <laughs> milionów lat temu, lodowiec. No i bardzo dużo jest takich kamieni. Więc jak to się mówi, znalezienie jakiegokolwiek większego kamienia to nie jest problem, bo tego wszędzie pełno leży. No i ja pamiętam, że zawsze tata <laughs> klepał kosę na kamieniu. Ktoś powie, że to jest niemożliwe, ale ja wiem, jak mój tata zawsze robił, nie? Klepał na kamieniu, nie? Więc szybciej na kamieniu ktoś wyklepał, niż nie mając nic. Przed koszeniem zawsze sobie trzeba kosę przygotować. Przede wszystkim wyklepać kosę. No i naostrzyć kosę. Dlaczego się klepie kosę? No słuchajcie, już wam pokazuję, tylko ściągnę tą osłonę z tego ostrza, żeby było widać, co pokazuję, o czym mówię. Tu krawędź kosy. Ta krawędź kosy trzeba co jakiś czas klepać. Po co? Słuchajcie, przede wszystkim klepanie kosy wydłuża jej żywotność, na dłużej nam starcza. Po drugie, jest bardziej ostra. Jak wyklepiemy dobrze kosę, to wtedy ją szybciej, łatwiej naostrzymy i to powoduje, że wydłuża nam żywotność kosy, jest bardziej ostra i ta krawędź jest utwardzana przez klepanie. Utwardza się tą. Każda prawdziwa kosa jest kuta. Jest to kosa, blacha wykuta, więc jest to kuty element. No chyba że jakieś tam badziewiarskie, chińskie kosy, no to nie wiem, jak teraz robią. Tej jakości, jaka jest, nie wiem. Nie wiem, co to jest za kosa. Jest to jakaś współcześnie robiona kosa. Póki nie zacznę klepać, póki nie zacznę ostrzyć i kosić, to nie mogę nic na jej temat powiedzieć, złego ani dobrego. Więc tak właśnie wygląda, że najpierw musimy wyklepać. Klepiemy młotkiem tutaj tą krawędź, czyli tak młotkiem na babce, albo tak jak mój tata zawsze robił na kamieniu, ale oprócz tego można jeszcze nawet na szynie kolejowej. Ja mam szynę kolejową i mi świetnie to idzie właśnie na szynie kolejowej, więc tą krawędź po prostu młotkiem w ten sposób, że uderzamy. O. I w ten sposób po prostu Więc tak to właśnie wygląda. Dzisiaj nie będzie klepania kosy. Dzisiaj Wam tylko pokażę, jak to wszystko zmontować. Sam jestem ciekaw, jak to się montuje, bo tego typu właśnie kosy nigdy nie miałem. Właśnie z kosiskiem metalowym. Metalowe kosisko. No ciekawa sprawa. Ciekawa sprawa. Czy będzie wygodniejsza, czy jak? Wszystkiego się trzeba nauczyć i jak to się mówi, zależy, kto ma jaki równy teren. Tutaj zobaczcie, tu jest co kosić. To zaczynamy oprawiać, jak to się mówi, kosę na kosisko. I teraz tak. Tu jest końcówka kosiska. I tak, tu mamy wgłębienie, tu mamy otwór. Tutaj mamy i teraz tak, zakładamy to w ten sposób. Odwrotnie. Czekajcie, pokażę Wam, jak to będzie leżało. W ten sposób, zobaczcie. Tu mamy ostrze. Tu mamy jedną rączkę, tu mamy drugą rączkę. W standardowych takich z kosiskiem drewnianym jest tylko jedna rączka, ta tutaj niżej. A tu się normalnie trzyma, tu jest akurat tak. No i dobra, i teraz obejmę. Teraz trzeba wziąć obejmę. Obejma. No dobra, wsuwamy tak, obejmę. I teraz ten specjalny kluczyk imbusowy. I dokręcamy. Tak to ma być. Wygląda, że tak to ma być. No i wszystko. I wszystko w temacie. Teraz zobaczmy, jak to leży w łapskach. To co, spróbujemy, nie? Spróbujemy, mimo tego, że ona jest jeszcze nie wyklepana.
Osełka powinna być namoknięta, ona jest sucha, więc nie powinno się tak robić. Osełka powinna namakać. Kiedyś kosiarz miał taką specjalną, taki pojemniczek, taki, że... No ale słuchajcie, tak tylko dla próby. Nigdy nie sprawdzamy paluchem, czy kosa jest ostra. Ale ta rączka troszeczkę tu lata, wiecie co, muszę dokręcić. Więc pierwsze takie próby. <laughs> Pierwsze próby. Rączkę dokręcimy. No i one troszeczkę latają, no słuchajcie, to tak będzie. No dobra, próbujemy dalej. Mała poprawka, bo chyba wam źle pokazałem, jeżeli chodzi o zamocowanie. Bo ta obejma jest, zawsze wbijało się klin i się trzymało, nie? A tutaj zobaczcie, jest ta dziwna obejma. Ja zamocowałem to tak, jak zobaczcie, jak jest kosa w tą stronę. Widzicie? Tutaj był otwór i myślałem, że w ten otwór trzeba. Ale powiem wam, że ten wkręt jest na tyle gruby, że w ten otwór nie wchodzi. I tak jak miałem zamocowane, popracowałem chwilę i już złapała luz. Więc postanowiłem, że obrócę to odwrotnie, czyli tymi wkrętami do kosy. No i teraz jest lepiej, teraz się to trzyma. Ale powiem wam, że i tak jest jakaś tu lipa, bo tutaj to mocowanie, ta płytka, można powiedzieć, z tym tutaj wkrętem, coś tutaj już się krzywo zrobiło, widzicie? Coś tutaj już wypadło, więc skończy się na tym, że będę musiał na kowadełku to jakoś trochę klepnąć, bo coś tutaj już się lipa robi. I głupio by było, że w czasie pracy nam się to rozsypie, nie? Więc taka moja tylko mała uwaga, bo nie było instrukcji, nie wiem jak to było zamocować, nie? Standardowo zawsze się wbijało klin i było inaczej, nie? A tutaj widzicie, jest tak jak ten. Ale mówię, popracuję jeszcze trochę tą kosą, to wszystko zweryfikuję się i będę wiedział, czy tak, czy siak. No, to tyle, co chciałem wam jeszcze pokazać, jeżeli chodzi o mocowanie. Tak na szybkiego ją oprawiłem w sumie, żeby wam pokazać. No ale słuchajcie, korci, od razu korci, żeby spróbować nią pokosić trochę. Co prawda nie jest ona dobrze wyklepana, jest do wyklepania, nie jest wcale dobrze naostrzona, ale trawa tu jest taka prawie już na 1,5 metra miejscami, więc jest spora. Ale dobra, potestujemy, zobaczymy. Rączki Jak trzymać? Jak trzymać? Standardowo się zawsze trzymało tak. Tu tą rączką i tu za kosisko, nie? Ale tu są takie rączki, więc co? Tak trzymać? Nie. Trzeba trzymać tak. Jedną tak, drugą tak. Tak mi się wydaje. Może się mylę. Dobra, słuchajcie. Nie jestem jakimś tam kosiarzem. Jestem bardziej, można powiedzieć, amatorem koszenia. Teraz się będę uczył. Będę się uczył dopiero, więc nie patrzcie, nie będę to robił fachowo. Fachowo to się prowadzi ostrze tak niziutko ziemi, że kurna prawie jak kosiarka. Ale to musi być równy teren, idealnie wszystko tutaj, jak to się mówi, równiutki teren, typowa łąka przygotowana. Tu jest teren, kurna, góry, doliny, więc no, trzeba też brać na to, żeby czubkiem, dobry kosiarz nigdy czubkiem nie zajedzie w ziemię, jak zna teren oczywiście. No dobra, słuchajcie, spróbujemy. Czemu kiedyś ludzie kosili trawę? Żeby dla zwierząt mieć pożywienie. Co dzień trzeba było wyjść i nakosić trawy, żeby zwierzęta miały coś do jedzenia latem. Wiadomo, tak jak wy lubicie coś świeżego jeść, to też one siana nie lubią. Zimą wiadomo. Ale jak jest lato, to trzeba po prostu nakosić. No, powiem wam tak. Kosa jest świetna, żeby mieć krzepę. Jak to się mówi teraz, każdy siedzi przy komputerze, przy telewizorze, przy smartfonie czy tablecie, a właśnie coś takiego to jest najlepszy trening. Jak to się mówi, nawet jak wyskoczycie gdzieś z kosą do parku w mieście i zaczniecie kosić, nikt was za to nie ukarze. <laughs> Nie ma przepisu, że nie można kosić. Jak gdzieś po prostu miasto nie zadba i taka trawa porośnie jak tu, chociaż ja nie jestem w mieście, więc jeżeli chcielibyście pokosić, zawsze pewno znajdziecie teren, gdzie można sobie pokosić. I słuchajcie, i to jest ekologia. To jest przede wszystkim prawdziwa ekologia. Nie wieście tam czwartej Rzeszy Unii Europejskiej, że jakieś tam kosy spalinowe, WEC i teraz mają być kosy elektryczne i tak dalej. To jest wszystko ściema. Prawdziwa, jak to się mówi, ekologiczna Kosa, sprzęt do koszenia to jest właśnie taka kosa. To jest typowo ekologiczny sprzęt. Nie zatruwa środowiska, starcza na lata, jeżeli dobrze się o to dba, dobrze się klepie, dobrze się ostrzy. I mamy jeszcze darmową siłkę. Dlatego wam pokazuję na takich naprawdę potężnych kępach. Powiem wam tak. Wprawiony kosiarz taką ręczną kosą potrafi nawet być szybszy niż jakaś kosiarka. Czasami są tam gdzieś w Anglii jakieś zawody, że właśnie czasami kosiarz wygrywa z kosiarką. Więc wprawa, technika i dobry sprzęt tradycyjny. Dobra, słuchajcie, to ja wam pokażę. Cofnę się kawałek. Nie jest to może jakoś tam skoszone tak jak należy, ale zobaczcie. Tyle przez ten nie wiem ile tutaj. Więcej gadałem niż kosiłem. Więc tak to wygląda. Więc tak wam pokazałem właśnie i zachęcam. Zachęcam, powiem wam tak. Jeśli wasz dziadek, wasz ojciec używał kiedyś taki sprzęt, jeszcze tego, jak to się mówi, gdzieś tam wisi na strychu, w komórce, w stodole, wyciągnijcie, wyciągnijcie, wracajmy do tradycji. Wracajmy do tradycji, używajmy takiego sprzętu. Nie bądźmy leniwi, dbajmy o swoją, jak to się mówi, krzepę. No i słuchajcie, kosami kobiety kosiły. Kiedyś całe pola zboża, tylko że do zboża to ona tutaj musi mieć jeszcze coś, taki sprzęt tutaj założony, którego teraz nie mam. To jest akurat tak jak teraz się do trawy kosi. No i zobaczcie, od razu jest lepiej. I teraz dlaczego warto skosić? Bo zobaczcie, jak jest taka trawa, taka duża, <laughs> na 1,5 metra w miejscami, no to teraz jakby było po deszczu mokro i byście weszli, to jesteście cali mokrzy. Jak sobie wykosicie, tak jak w tej chwili, no to nawet jak będzie po fest deszczu, to jak wejdziecie sobie w kaloszach, to będziecie suchszy. Kalosze wam zabezpieczą, jak to się mówi, od tej niskiej trawy i tego, co macie skoszone. Więc warto, powiem wam, używać taki sprzęt i warto po prostu sobie przekosić. No. Dobra, to tyle, co chciałem pokazać, jeżeli chodzi o oprawianie takiej tradycyjnej kosy z kosiskiem metalowym, więc takiej troszeczkę może nie do końca tradycyjnej, ale tradycyjnej o to chodzi, że kosisko, kosa, czyli to oszcze. No. Jeżeli filmik wam się spodobał, taki pojechany, znaczy który mój film nie jest pojechany, wszystkie są pojechane, to łapka w górę, będę wiedział, że było warto pokazać to oprawianie kosy.
Jeżeli ktoś z Was by kupił i robił to pierwszy raz, to widzicie, jest to proste. Da się to ogarnąć, nawet jeżeli ktoś przedtem nigdy takiego sprzętu nie używał. Ja nigdy z metalowym kosiskiem czegoś takiego nie oprawiałem. Zawsze był tutaj klin i klina się wbijało. No dobra, jeśli kosa Wam się spodobała i to oprawianie tej kosy, takiej innej kosy, takiej można powiedzieć prawie tradycyjnej, ale z tym metalowym kosiskiem takim wygiętym, to łapka w górę, to będę wiedział, że takie filmy dla was też warto robić z takim tradycyjnym, porządnym sprzętem. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać te powiadomienia o moich najnowszych filmach o różnej tematyce, nawet takiej pojechanej jak dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru, bo nie wiem, kiedy ten film będziecie oglądać. Cześć!